Nadwaga i otyłość. I ustawiamy ten temat. Kiedy popatrzyliśmy na to, pokazały się dwie przestrzenie, z których bierze się ten problem. Przestrzeń rodowa, gdzie jakaś kobieta była bardzo atrakcyjna i przez to miała problemy z mężczyznami. Wszelakie, nie będę o nich opowiadał. I druga przestrzeń to nie chce być widziana jak kobieta przez własnego ojca, przez własnego wuja i przez innych ludzi z rodziny, przez innych mężczyzn z rodziny. I te dwie przestrzenie wpływały na to, że nieświadomie klientka nie chciała być atrakcyjna. Wolała być otyła, żeby mężczyźni jej nie widzieli. Często przy ustawieniu otyłości czy nadwagi pokazują się właśnie różne tematy, nieraz związane z tymi tematami damsko-męskimi, a nieraz nie. Należy to zobaczyć indywidualnie, co tam jest i po prostu się temu przyjrzeć. Wtedy mogę puścić ten ciężar, puścić te, puścić te zbędne kilogramy, żeby być atrakcyjną, atrakcyjnym i żyć tak, jak chcę żyć. I czuć się tak, jak chcę się czuć. Zapraszam na sesję ustawień systemowych online i stacjonarnie w gabinecie w Nadarzynie.